Siemandero. Cześć, dzień dobry, z tej strony Jada i witam cię cieplutko na moim kanale. Ogólnie dzisiaj jest czwartek, jest godzina aktualnie jakaś 9:20, ja jestem w mieście, w Rzeszowie. I słuchajcie, ja byłam dzisiaj na szczepionce na wirusa, bo słyszałam, że jak się wypowiada jego pełną nazwę, no to blokują, w sensie banują film, więc jestem na szczepieniu, wiecie dobrze jakim. Byłam i czuję się dobrze aktualnie. Oczywiście musiałam tam zostać w poczekalni chwilę, czy nie mam tego żadnego wstrząsu. No i jest gituwa. Byłam jeszcze teraz w Pepco i w Rossmannie po prezenty dla babci i dla dziadzia. Wczoraj mi przyszła paczka od Ady, co nie. I ja pokazałam babci te maseczki, co mi Ada dała. I powiedziała babci, że musi sobie kiedyś takie kupić, co nie? I mi dzisiaj przyszło do głowy, że pójdziemy do Rossmanna i kupiłam babci dwie maseczki. Już wam pokazuję w płachcie. Takie, o. I kupiłam jeszcze dla babci, dla dziecia wspólny prezent, koc i kubek taki świąteczny. Więc ja jestem zadowolona z zakupów. Więc tak. Ja jestem bardzo ciekawa, co ja dostanę jutro. Pod choinkę, bo kurde, tak mnie kusi, żeby zobaczyć poduszko, co tam jest, ale nie mogę, nie chcę sobie robić spoileru. Jednak mamy tylko jedną wigilię, ponieważ jednak mamy jedną wigilię, bo przyjeżdża do nas wujek, ciocia i kuzyni i tak dalej. I mamy <laughs> wigilię w 13 osób, czajcie. Moja mama dzisiaj chyba będzie do północy z tym jedzeniem siedzieć, muszę jej pomóc. I tak. I aktualnie sobie tata poszedł do Lidla. I ja sobie stwierdziłam, że zostanę i zacznę film, bo byłby przypał. Ja cały czas tak patrzę, bo się wezmę sobie gumy. Ja sobie cały czas tak patrzę na ludzi dookoła, bo ja gadam do was i ludzie się tak patrzą na mnie. Głupio, co najmniej. Więc ja sobie biorę gumcie. Więc tata poszedł do Lidla coś zobaczyć. Co tutaj robi zapalniczka? Tata poszedł do Lidla coś zobaczyć. I idziemy jeszcze do Biedry. Więc tak, ja się czuję super po tym szczepieniu, tak szczerze. No i tak. No i zobaczymy się w domu, to wam pokażę te prezenty. I jutro będzie akcja po prostu, żeby się zakradnąć do babci i do dziadzia i położyć prezent. Bo babcia z dziadziem mają zawsze taką baby choinkę. Ale mają taką baby choinkę. Ona jest dosłownie już taka. I oni tam ją mają na półce i my tam zawsze kładziemy prezent.
Więc mam nadzieję, że w tym roku też się zamienię w takiego elfa i im to zaniosę bez niczego. Jeżeli nie będą leżeć w środkowym pokoju, to <laughs> założę najwyżej czapkę Mikołaja, żeby nie było przypału. No więc tak, do zobaczenia potem. Okej, witam ludzie. Aktualnie wróciłam. Zjadłam sobie 3 kanapki, czekajcie, byłam strasznie głodna. Teraz trochę mi się chce spać, ale patrzcie, co upolowałam. Płatki Teamu X, wow. I wzięłam sobie dziewczyn kokosowe i czekajcie, bo nie mogę autografu wyciągnąć. Patty mi się trafiła, więc sobie fajnie. Więc płatki są dobre. Jak otworzyłam tą paczkę, to mi tak strasznie zajechało kokosem. Więc ja sobie je próbuję teraz i idę chillować. I jestem trochę taka padnięta i mnie ręka boli. Więc no. Siemandero, jest aktualnie godzina 17, ja się teraz do was odzywam. Ale jest taki plan. Uwaga, musicie wsłuchać, bo mama jest za ścianą. Jest taki plan, żeby mamie, bo mamy dla mamy prezent, ale ja będę jeszcze robić świeczkę dla mamy. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mam guźcik i ona będzie o zapachu takim świątecznym. Cynamon. Więc ja idę robić świeczkę. Ona będzie, poczekajcie. Sorry, jeżeli nic nie było słychać, musicie się wsłuchać. Uwaga. W takiej szklance. Więc ja idę robić świeczkę. Jest 19 i ja sobie oglądam film. I świeczka jest na razie na takim poziomie. Jeszcze topi mi się kolejny wosk. I chcę ją tak gdzieś tak do niecałą i przyciąć knot później, więc tak na razie prezentuję z cynamonem. I później jeszcze na górę dam takie goździki i pewnie posypię jeszcze tak dookoła, więc tak na razie wygląda. Dobra ludzie, jest za chwilę 20. I ja mam wrażenie, że ja zwaliłam tą świeczkę serio. Ja mam wrażenie, że zwaliłam tą świeczkę serio. Tutaj są tak fajnie te trzy warstwy i tu, co nie. To jeszcze się pewnie będzie inaczej prezentowało, jak to wyschnie, w sensie zastygnie całkiem. Więc nie wiem na razie co o tym myśleć, no ale mi się nawet podoba. Więc tak. Ona sobie tu będzie odpoczywała. A teraz otworzymy kalendarz. To w ogóle jest syf. Ale otwieramy kalendarz.
Okej, i w ogóle jeszcze jeżeli chodzi o szczepienie, to dzisiaj spałam pół godziny i bolała mnie głowa, więc takie są chyba skutki uboczne. No ale dobra, dziś jest 23. Okej, mamy. I dzisiaj jest Mikołaj chyba jakiś, sorry, jeżeli tego nie widać, ale ja tu mam kadr, więc wychodka. A ja się do was odezwę za jakiś czas. Cześć, aktualnie jest 21:21, cudownie. I aktualnie idę się ogarniać. W ogóle ja się tak strasznie jaram, że jutro jest Wigilia, że to jest po prostu jakiś hicior. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie, to jest git. Nie boli mnie już głowa i w ogóle, więc jest gituwa. Czyżby nie spadło? Nie spadło, dobra. Myjemy sobie twarz. I w ogóle jeżeli chodzi o ten krem, Boże, jaki krem, żel, bo miałam zrobić recenzję. Działa ok. Nie mogę powiedzieć nic więcej, ponieważ no okej. No działa ok, nie działa też źle, nie działa jakoś super dobrze, działa ok. Na pewno tych wyprysków jest mniej niż go nie używałam, więc działa ok. Jutro pewnie będzie taki vlog jeszcze. Nie wiem jak go wstawię, ale muszę go jakoś wstawić, bo ja właśnie tą Wigilię mam o 16. O 16 wszyscy przyjeżdżają, jest o 16. Ja później idę na pasterkę na 22, więc i tak git, bo jeżeli bym szła na północ, no to musiałabym jeszcze ogarniać tę firmę, a tak to pójdę na 22, wrócę o 23, nawet o 23 mogę wstawić. Więc super. Okej. Więc teraz sobie przemywamy twarz tonikiem, tak jak zawsze. I dzisiaj sobie użyję opaski od Ady. Dziękuję Ci, Ada. I ona tak się fajnie roluje. Niestety Wam nie pokazałam tych prezentów, ale no, tak jakoś wyszło. Nie mam pojęcia, co tu mi się stało. Jakby to jest całkiem przecięta, jakby... całkiem przecięty palec. Nie wiem, czym ja to zrobiłam. No ale mniejsza o to. Przemywam twarz tonikiem. Ostatni wacik. Nie, to jest po prostu już ewidentnie szczęście. To, że teraz użyłam ostatniego wacika.
I nie wiem właśnie, czy bardziej się przyjmują takie filmy, gdzie ja, wiecie, jest vlog, czy takie odcinki, takie jak wtedy na przykład jak nagrywałam te reakcje na mój stary film. Bo przy tym stary film jest strasznie dużo montowania. W sensie, wiecie, jak jest vlog, to ja w vlogu mówię to, co chcę i mam to jakby już ułożone w głowie i wtedy jest bardzo mało wycinania. Tak naprawdę to ja najczęściej we vlogu łączę wszystko i tyle. Najwyżej coś wycinam. A w filmie właśnie takim... Przepięknym. W takim filmie właśnie... Wiecie, że coś nie jest vlog, tylko odcinek na temat, no to ja często tam powiem jakieś głupoty i trzeba to wycinać wszystko, więc oczywiście wygodniej jest nagrywać vlogi, przynajmniej według mnie. Niektórzy właśnie wolą nagrać odcinek i mieć spokój, a ja wolę mieć... A ja wolę się wymęczyć cały dzień, żeby później tylko sobie zmontować i wstawić. Więc tak. Jestem już gotowa i ja teraz się będę tylko przebierać w piżamę i tyle. No i ja się z wami żegnam oczywiście. No i oczywiście do zobaczenia kiedy? Jutro, bo jest daily. Siemanero.